Siemanko wszystkim, z tej strony oskiplay, witam was w kolejnym odcinku z kampanii Battlefield 1. No i dziś, rozpoczniemy sobie kampanię numer 4.
Przybyliśmy tu z całego świata. Nieświadomi, aroganccy, mężni.
Posłuchajmy.
Wojna miała być dla nas sprawdzianem dojrzałości, wielką przygodą, podczas której każdy będzie mógł sięgnąć po chwałę. Zamiast przygody czekała na nas przerażająca rzeczywistość, a jedynym wspólnym mianownikiem była śmierć.
Okej. A więc tak, zacznijmy pierwszy rozdział w tej kampanii. Dardanele, Półwysep Gallipoli, wiosna 1915. Imperium Brytyjskie zamierza otworzyć nowy front wojny. Powstają plany bezprecedensowej morskiej inwazji na państwo osmańskie. Pod względem liczebności atakująca flota nie ma sobie równych w historii. Zgromadzone okręty transportują się ponad pół miliona żołnierzy pochodzących z Australii, Nowej Zelandii, Irlandii, Indii, Nowej Fundlandii, Francji i Wielkiej Brytanii. Otrzymane przez nich rozkazy są... Dzień pierwszy. Na przylądku Helles parowiec River Clyde dobra, z konia trojańskiego pod stroną umieszczonego na płyciźnie na ląd schodzi kilka batalionów francuskich żołnierzy. Na plaży zdobyte zostaje niewielki... Dobra. Dzień drugi. I w dniu drugim chyba to my będziemy brać udział. O, proszę bardzo. A się. O, dobra, jest. <clears throat>
Frederick Bishop?
O Boże.
Hej, jesteś Frederick Bishop?
Nie. Bishop nie żyje.
<laughs> Ale czy to nie twoje zdjęcie?
Na to wygląda.
Jack Foster. Ty, twój nowy podopieczny.
Nieprawda. Musisz zabrać tego dzieciaka.
Mowy nie ma. Przyjechał tu, bo chciał ciebie poznać. Fryderyka Bishopa, dumę Australii. Kłamał w sprawie wieku na komisji wojskowej.
Ojejku.
Znasz Morsa?
Znam.
Dobra. Chodź za mną!
Dobra, goniec. Rozpocznijmy więc nową kampanię.
A więc tak. Niech się załaduje. Okej, jestem. Dobra, to co mamy zrobić? Porozglądać się.
Ale katastrofa. Pierwsza fala była bez szans.
A i wracamy. Tak.
Spójrz na ich obronę. Niby jak mamy zdobyć tę plażę?
Nie wiem, wiesz?
Pomogą nam drednoty. Zatkaj uszy, mały. Będzie głośno.
A, Q.
Prześlij współrzędne.
Okej. Przesyła współrzędny chłopak. A Dreadnought <coughs> ostrzela. Ładnie. Bardzo ładnie. Ostrzelane. Perfekcyjnie. Dobra.
Dobra, pora ruszać. Hola, hola, dokąd idziesz?
No z tobą.
Przygotuj broń. Zostajesz. Ruszycie z dowództwem dopiero jak wystrzelę sygnałową flarę. Tak jest?
Tak jest.
No on jest młody strasznie, kurde, i <laughs> on chyba nie zna się zbytnio, nie tak jak on, bo on już jest starszy i się bardziej zna, nie?
Uważaj na siebie. Muszę dotrzeć na plażę.
Już więcej przeżył niż on.
Te łodzie są bez szans.
<laughs> Co to jest? To jest jakiś... Ten pistolet, znaczy ten karabin. Jest jakiś... Tam dobra. Okej, czyli mamy teraz biec przez pole bitwy. Battlefield, hehe.
Cholera!
Ja pier... Co tu się... Ten to już... Kuźwa, ło kurde. Okej, zestrzeleni. Perfekcyjnie, dobra. Macie jakieś lepsze? Nie. A, nie, no dobra, to wezmę ten z powrotem. Ten wygląda na lepszy. Nie mają tutaj jakiś... Dobra, to nie jest automatyczny karabin.
Dalej, chłopaki!
Ło, ło, szty. Fuck. Kurwa, muszę się chwilę schować i wyregenerować życie. Okej, idziemy. Okej. Biegniemy dalej. Przez pole bitwy. A!
Dobra, chciałem tylko w niego się wcelować. Co ty kur... Fuck! Skąd, kurde, Frederick Bishop umarł. <laughs> No nie, co ja zrobiłem? Dobra, pierwszy zgon w tej kampanii zaliczony. Dobra, jeszcze raz, biegniemy. Biegiem. Fuck. Czekajcie, bo tam jest... Zabity, dobra. Dobra, oni tam nic nie mają.
Dalej, chłopaki! Na szczyt!
Otwórz skrzynię ze zbroją. Aha. Fuck! Kuźwa, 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 dobra, nie. Położę się. O, granat. Ne, granat już mam. Pełno. Dobra, czekajcie. Mogę iść tędy? Tędy nie. Granat trochę... Fuck! Och, dobra. Mało brakowało. Fuck. O, zabiłem. Jak? Okej. O. Okej, ale nie no, ma mało amunicji, dobra, to zostanę przy tym. Fuck. Fuck, fuck, fuck. O, co to jest? Dobra, mamy dostać się tam na górę, a tam jest... Nie, dobra, to nie jest żadna część ciała wroga. Okej. Okej. Okej, o, granatkę rzucę. Fuck, dobra. Okej. Okej, zabity. Okej, tutaj wciąż są... Dobra, jaki tutaj mamy broń? Co to jest? Granat karabinowy. O, co to jest? A, taki granat, znaczy... Granatnik tak jakby, prawda? No, granat.
No teraz mamy tak jakby więcej granatów. O! <clears throat> No mam się dostać tam na górę, to czekajcie, to ja nie poszedłem przecież raczej bez powodu bym tutaj jeszcze w tę stronę, nie? Okej, idziemy tędy. No, a ty sobie po angielsku krzyczysz? Dobra. A, tędy, dobra. Jakoś tak się zagubiłem. A nie, to jest shotgun. Aha, 3 to jest ten granatnik. Aha, tutaj mamy... Dobra. Dobra, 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 spokojnie. Fuck, dobra. Tutaj źle mam amunicji w tym. Okej. A, dźwięk, halo. Fuck. No straf! No dobra, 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 dobra. Przeładuj. Co się dzieje? Ten karabinek, kurde, też nie jest jakiś super dobry. Okej, dobra, połóżmy się. Nie, dobra, mam mało HP. Poczekam, aż się zregeneruje. O, tam jesteś. Okej, mam cię. Fuck. Nie, nie. Padnij. Okej, to trochę... To jest już bardziej wymagająca kampania, nie?
Nasz cel to ten punkt obserwacyjny.
To też jest jakiś tam... Dobra, niech będzie. W sumie... Nie no, dobra. Biegniemy dalej. Shit! 4, a co ten karabinek ma? No to też ma mało. A to jest... A, takie były. Dobra. Co? Mam iść tak naokoło? Heh. No tak, byłoby zbyt prosto. To jest taki wyborowy, nie? Karabin wyborowy. Czekaj, czy mogę iść tędy? To jest pełno zasieków.
Fuck. Nie, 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 nie. Dobra, to był zły pomysł. Nie, to też jest bardzo zły pomysł. Czekajcie. Dobra. Okej, będę musiał wchodzić od tej strony. Dobra, przeładuj. Spokojnie, tutaj co jest? Granaty, prawda? Okej. Dobra. Dobra, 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 dobra. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Shotgun z bagnetem? Że co? A, on ma tutaj taki... Dobra, mamy granaty, więc jest to... O, fuck. Okej. O, amunicja. Fuck. Okej, udało mi się jakoś go za... Co? No nie, no ten miocza miał... Dobra. Dobra, to w takim razie... Jeszcze raz. Tutaj mamy taki granatnik. Teraz postaram się go używać mniej niż zwykle. W ogóle to właśnie powinienem iść tędy. Dobra, to jeszcze raz idziemy i postaram się tego granatnika używać jak najmniej jak mogę. Okej. Fuck, no nie, nie fuck, no nie strzelajcie do mnie, bo zaraz znowu umrę. Okej, ładnie. Okej. Fuck. Gdzieś jest. Tam. Okej, teraz poczekam, aż mi się zregeneruje. Taki dźwięk. Okej, zabity. Nie żyje. Fuck. Fuck. Mam już mało amunicji. O, tam jesteś. No trafny! Ja! Ja muszę zaraz broń podnieść inną.
Okej. Kurde. Kto się nagle pojawił? Tamten cwaniak. Tamten cwaniak. Dobra, przeładujmy. Dobra, to jest amunicja. A mogę to tak... Nie no, w to wejść nie mogę. Czemu?
Nasz cel to ten punkt obserwacyjny.
Okej, ten punkt to już wiemy. Dobra. Okej. Okej, zasiki. No kurczę. Okej. Dobra, kurde, trafić nie mogłem. Jestem słaby ze snajpy, znaczy... A to bardziej jakieś... Fuck! Dobra, kurde, to było niebezpieczne. O fuck! Wezmę granaty. Teraz. Dobra. A teraz idziemy... Okej.
Pora wystrzelić flarę. To są kurwa żarty! Chodź no, już! Patrz, przypatrz się no! Chłopcze, kłamstwem kupiłeś bilet do piekła!
Chciałem...
Chciałeś, żeby ci postawili pomnik na miejskim placu!
Już, mały, wstawaj. Dalej. Dalej, chłopie.
Ja tutaj umrę.
Nie umrzesz. Australijczyk. Nie można cię zabić.
Ta. Może i tak.
Chyba że jesteś z Zelandii.
<laughs> Nie.
Dobrze. Ale po kolei. Masz. No już, wstawaj. Rób to, co ja. Ręka tutaj. W tę stronę. Kolbę oprzyj o ramię. Policzek na kolbie. Nie, o tak. Skieruj tam, gdzie chcesz strzelać. Dobrze. Rozstaw trochę stopy.
Yeah.